Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry. Pokolenie cytryn. No i moi drodzy, witam się z wami w przedostatnim dniu jesieni. Tak, dosłownie przedostatni. Jutro mamy Halloween i jutro urodziny obchodzi Basil, więc bardzo prawdopodobne jest, że jeszcze na tym odcinku będziemy sobie imprezowali. Dobra, tam gdzieś widzieliście w tle majaczyły już nawet urodziny Flory, więc jeszcze tak przypuszczam ze dwa odcinki i też i Flora będzie postarzona, co mnie cieszy. Nie cieszy mnie za to to, że postarzona będzie Pepper, bo to mały słodziak <laughs> i mogłaby być cały czas taka mała. Ona w ogóle jest głodna. Kto tu ją karmi? Ciocia ją karmi. Tak, bo ogólnie przyszła do nas, y, widzę, mama. Y, I Jezu, czy ona gada o trumnie? Mamo. Y, Aurelia generalnie przyszła do nas, żeby trochę ogarnąć Pepper, bo Marigold, jak widzicie, jest y, chora. Trochę nam się dziewczyna rozchorowała, więc y, tradycyjnie już teraz wypijemy sobie y, soczek pomarańczowy. On nam pomoże na y, rozwijające się przeziębienie, czy co to za cholerstwo w ogóle.
Oh, Vine.
Y, I pójdziemy się zdrzemnąć, tak myślę. W ogóle mam wrażenie, że ostatnio Marigold coś te włosy jej się odcień zmienił. Ale nie wiem, byłam ostatnio w kasie i zapomniałam tam zerknąć. Mari w ogóle jest taka szczupła, strasznie wyszczuplała dziewczyna. Dobra, ty dziewczyno, wypij sobie sok i pójdziesz spać, po prostu.
Ahoy. Umbra Bombaro. Ah.
A w międzyczasie, Julia, co ty robisz?
Rifta Nay. <clears throat>
A ty nie powinnaś iść do pracy?
Uh-huh.
Czekaj, bo ty piszesz książkę, tak, bo tak dobrze nam ostatnio poszło, że postanowiłam napisać Kuchenne Rewolucje, część drugą.
Hmm.
I generalnie to my dzisiaj idziemy do pracy. I tak w ogóle to yy, nie chcę nic mówić, ale Julia dostała awans wczoraj jeszcze.
Ooh.
Czy dzisiaj? Nie, wczoraj wróciła do, z pracy i dostała awans. Także mamy już siódmy poziom i generalnie wiecie, jak już zaraz będę mogła ich wysyłać na normalnie cały dzień do pracy, to...
Uh, oh.
O nie, ją też bierze przeziębienie. No pięknie. Poziom sławy utracono, no trudno. Mam nadzieję, że z tego poziom, y, powodu y, nie będzie się smuciła, ale dobra, no będzie to przeżywała. Pewnie ma tutaj już, no, znów anonimowa. No ale dlatego piszemy Kuchenne Rewolucje, część drugą. Eee, dobra, tak, ty dzisiaj, moja droga, zdecydowanie idziesz do pracy, e, a ty ktoś musi popracować z domu, więc no dobra, spróbujemy popracować sobie trochę nad tą robotyką.
E, ocenić specyfikację produktu, zwerbować... Nie, ona nie może się teraz takimi rzeczami <laughs> zajmować. Kontemplacja życia. Ona będzie smutna, bo ona chce robić inne rzeczy, a nie pracować, więc no niestety chyba na razie się aż tak nie skupimy na tej pracy, a dosłownie nam brakuje ostatniego poziomu naszej kariery, żeby mieć to wykonane. Gdzie ty jesteś, skarbie? Gdzieś ty poszła? Do kibelka. No dobra, do kibelka. I idziemy spać. Śpij, śpij sobie. Gdzie jest Pepper? Pepper, ty skarbie tutaj już zjadłaś, więc cię ciocia wyciągnie, wyjmij. Moglibyśmy też generalnie zawołać babcię. Dobra, szybko tylko małą wyjmij stąd. Ona się tutaj pobawi przy babci i będzie gicio. Pepper, tak, tak, Pepper skarbie. Eee, pobawimy się tutaj z babcią. Działanie. My babci nie znamy? O matko, no masz ci. No to zaraz ją poznamy. Zaraz będzie się z nami bawiła, nie będzie miała wyjścia. Biedna Claire przybita.
Ah, Zipa Nork. Onaya.
Eee, poślij pocałunek, o.
Shori Barpasa.
I obejmij czule.
Oh,
Nic tak nie poprawi humoru babci, jak taki słodziak mały. No, proszę. Jak tu już pasek im szybko wyskoczył. No. Tak, babcia chyba tego potrzebowała. Pleć androny, troszeczkę ją tutaj rozbawimy. I, i, i zabawne wygłupy. No to wszystko, co możemy robić. Ale mam nadzieję, że chociaż to troszeczkę jej umili dzień.
Tribs Abima.
No dobra, jest na tyle problematycznie, że dzieciaki wróciły mi ze szkoły. Ten wrócił mi zażenowany. Nie patrz na mnie. Czasem masz wrażenie, że nic ci nie wychodzi, a wszyscy dookoła cię oceniają. Mama generalnie jest przeziębiona. Jakaś baba do nas dzwoni. Tata jest w pracy, więc pomyślałam, że może Flora, której też brakuje zabawy i jest trochę głodna, niech ona może po prostu zamówi yy, pizzę? Hmm. I skorzystamy na tym wszyscy. Skorzysta jej kuzyn. E, Boże, czy ja powiedziałam, że jej mama jest... A, dobra, bo e, Aurelia niestety też jest chora. <laughs> Też ją dopadła ta sama choroba, co i Marigold. Więc może, żeby stało się zadość, zamówmy pizzę ze słodką kukurydzą na dowóz. Spędzimy sobie razem czas po prostu, zjemy sobie pizzę, pooglądamy sobie telewizję. Basila już nawet tutaj nakarmiłam. No jak widzicie, Aurelia też poszła siku, <laughs> ale no O, proszę, ta sama wysypka. Nie wiem, co to za choroba. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się dzieje, ale nie jest zbyt dobrze. Wyjmijmy Basila. Basil, ty już niedługo skończysz z robieniem w pieluchy. <laughs> Zarąbiście mnie to cieszy. Dobra, wrzućmy to tutaj. Niech się wymyją naczynia. Czy ty się spieluchowałeś, chłopie?
Dag dag.
Generalnie to coś tu śmierdzi. Więc jest bardzo prawdopodobne, że tak. Jest i pan z pizzą. Dobra, może to chociaż trochę jej tutaj poprawi humor. Niekontrolowane emocje, no tak, żałoba. W dalszym ciągu wszyscy się z nią zmagają w mniejszym lub w większym stopniu. A czy ja ci nie kazałam wziąć y, drzemeczki? Dziewczyno? Zdrzemnij się. Już miałaś się zdrzemnąć. I gdzie jest Basil? Przed sekundą tu był. Aha, dobra, Basil a, ze śmierdzącą pieluchą y, grzebie mi tutaj w garach. A ty jednak co? Tutaj się na tym nie położysz.
Swafa.
Nie kontempluj życia, tylko śpij, laska. Śpij. Yy, Flora, a ty odebrałaś tą pizzę, co? Bo jak ją odebrałaś, dziewczyno, to dobrze by było, no i nie odebrała jej, no. <laughs> I poszła po te maki, no. Dobra, jest i pizza i widzę, że my tu mamy dosłownie epidemię.
Channel.
Dosłownie epidemię.
Ronfo.
<laughs> Tylko i wyłącznie yy, dzieciaki dobrze się czują. E, a ciebie to my za chwilkę... O matko, no nie gadajcie, nawet Sean! Sean, który dopiero co wrócił z pracy. No i świetnie. A, dobra, my zaraz małą i tak kładziemy spać, chociaż ona jest głodna, więc może sobie tutaj y, zjeść, a ty nie stój tutaj jak ciołek, tylko chodź skorzystaj z toalety przynajmniej. <laughs> Będziemy mieli wieczór pizzy i świetnie się składa, bo w sumie jest piątek. Zapomniałam. Bazil, ty też idziesz na pizzę? Nie bardzo, nie idziesz. Oj, Aurelia sobie kichnęła. Bazil ma wkrótce urodziny. No dobrze, ja muszę ich tutaj ogarnąć, bo jutro w sumie jest sobota, więc myślę, że chyba od razu z rana bym postarzyła Bazila. Może nawet w takim razie bym zdążyła go y, przebrać i przerobić. W takim wypadku zobaczymy, może mi się uda.
Shaylee, Ecobie.
No, zjadłeś?
Hene Jobna.
Pozmywasz po sobie?
Astalal.
No dobrze. To w takim razie, młody, ty też tutaj. Eee, zjedz coś, wypij coś. Szukamy, gdzie, gdzie, gdzie jest sok pomarańczowy. Nasze główne naturalne lekarstwo.
Czy ty, skarbie, zjadłaś tą pizzę? Ty byłaś główną zainteresowaną, więc zjedz sobie coś. Ty, mała, zjadłaś? Tak. Tata nie zjadł, ale nie szkodzi. Tata weźmie cię tutaj, wrzuci do łóżka. Ty idziesz spać. Poczytamy ci do snu, mała. Jak sobie radzi Basil? A Basil jest tutaj z mamą. Mama jest przeziębiona. Oj, oj, oj. Mama, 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 co ty robisz? Baw się z Bazilem. No dobrze, no to się pobawcie, a później przewiniemy go z tej śmierdzącej pieluchy. No to dobra, kąpiemy tego małego demona, <laughs> bo już tak się zasmrodził nam tutaj dzieciak, że trzeba było mu wymienić pieluszkę, ale nic to nie dało. Trzeba było go też wykąpać i ja go chyba kładę spać. Pepper już śpi, Flora mm, odrabia lekcję i ona generalnie też powinna iść spać. E, poprosimy o położenie do łóżka Julię, żeby nas położyła, bo już jest dwudziesta druga, nie ma co tutaj siedzieć. E, Julia, ty też zaraz się położysz spać. Ty to jesteś wypoczęta, ty to w ogóle nic nie mówię na ten temat, bo jesteś mega, mega wypoczęta, ale przydałby ci się lekki prysznic, więc weź sobie szybki prysznic. Dlaczego nie? I trochę sobie pomajsterkujemy przy stanowisku robotycznym, skoro dzisiaj nie byliśmy w pracy. Aj, przydałoby nam się testować części eksperymentalne i ćwiczyć programowanie. Dobra, to po godzinach, co wam powiem? E, niestety musimy coś tutaj popracować troszeczkę, a ja już się widzę z wami rano. No i mamy już kolejny dzień, jest to Halloween, ale nie tylko, bo są dziś właśnie urodziny Basila, więc ja już tutaj budzę Julię, żeby mu upiekła odpowiedni tort. I powiem wam szczerze, że tak się skapnęłam, że mamy bardzo mało tutaj zdjęć rodzinnych, a dzieciaki zaraz mi podorastają i nie będę miała tutaj nic upamiętnione. Więc no, w międzyczasie wrzuciłam i szybko porobiłam chociaż trochę jakichś takich fajnych rodzinnych zdjęć. Zrobiłam też no, taki wspólny portret rodzinny, bo tego mi tutaj brakowało. No zapewne zobaczycie ten obrazek na miniaturce, więc to już będzie później. Mamy Halloween, więc pomyślałam, że Julia upiecze tort zombie dla małego Basila. O nie, ona jest przeziębiona. Nie, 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 ja nie chcę tego, nie chcę tego. Mam nadzieję, że cała reszta rodziny jest zdrowa. Ty, dziewczyno, jak ty... Albo dobra, żadnych soków. Nie, nie, nie. Walczymy, zawalczymy tutaj porządnie z przeziębieniem. I tylko gdzie tu był ten lek? Słuchajcie.
On gdzieś tutaj było lekarstwo, tak, zamówimy sobie przez neta lekarstwo i za chwilkę sobie to wypijemy. Weźmiemy sobie lekarstwo. Zaginiona zabawka. Chcę pobawić się jedną ze swoich ulubionych zabawek, ale nie mogę jej znaleźć. Zaczynam za nią tęsknić. No, szukaj dalej, skarbie. Szukaj dalej. Tak w ogóle to chciałam się Wam pochwalić, bo w międzyczasie też dokończyłam Kuchenne Rewolucje dwa i już nie będę tutaj szukała w tych zawiadomieniach, ale książka, ta druga część została nominowana do nagrody, więc zapowiada się, że w kolejnym odcinku razem z Julią, razem z Aurelią pojedziemy sobie, b, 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 pracuj z domu. Kto jeszcze ma taką opcję? I ty też pracuj z domu. Tak, pojedziemy sobie na rozdanie nagród, bo być może uda nam się wygrać za tą książkę coś prestiżowego. Czekajcie, gdzie ja mam to położyć, żebym mogła tutaj dać świeczki. Dodaj świeczki urodzinowe. I zaraz coś jeszcze przyrządzimy w międzyczasie. O, Julia wzięła lekarstwo i pokonała przeziębienie. Za bardzo się męczyłam poprzedniego dnia, więc to zostawię w ten sposób. Okej, <laughs> mamy tutaj zombie tort. Jesteśmy generalnie y, przygotowani na przebierańców. Domy też mamy troszeczkę tutaj e, przystrojone. Myślę, że tyle wystarczy. Bez przesady, e, ale na pewno się poprzebieramy w coś. Przynajmniej mam taką nadzieję. I jak ty się w ogóle, dziewczyno, czujesz? Ty się czujesz dobrze, ty jesteś świeżo co wstana, więc myślę, że jeszcze coś sobie ugotujemy do jedzenia. Julia ogarnia nam tutaj tematy cateringowe, a my w międzyczasie musimy zająć się jeszcze y, najmłodszymi dzieciakami. O, dziewczynki tu się tulą, słodziaki. A co nasz Basil robi? Basil, skarbie, ty śpisz? Dobra, ty sobie jeszcze pośpij. Bycie wyspanym to podstawa w życiu, myślę. Mm, Pepper, ja chciałam, żebyś ty zjadła, ale widzę, matko Boże, one obie teraz są takie szczupłe. Na zmianę mi wchodzą tak, na rowerek i na ten karton, zeskakują z niego. To chyba ich ulubiony sprzęt do ćwiczeń. Z tego ketla już chyba nie korzystają. No, no widzicie, no przepięknie. Kuchenne rewolucje sto dziewięćdziesiąt, Kuchenne rewolucje część druga dwieście trzynaście. No i zarąbiście, tego potrzebujemy. Powiem Wam szczerze, że wreszcie mam wrażenie, że się odbijamy. Nie wiem, dlaczego oni sobie tak drinkują, ale widzę, że mamy na tyle pieniędzy, żeby spłacić jeszcze jedną ratę kredytu.
O, bo tak powiem wam szczerze, myślałam sobie, że jak dzieci już odejdą nam z domu, to chyba drugi dom po prostu będziemy wynajmować. Bo patrząc na to, no tu na luzie dwie starsze pary się zmieszczą. Wiecie, jedna sypialnia, druga sypialnia, na dole biuro, siłownia, jeszcze jedno biuro. No nie wiem, łazienek też mamy na tyle, żeby każdy miał tak naprawdę swoją łazienkę, wiecie, bez wchodzenia sobie w drogę. Więc jak na takie życie seniora, myślę, że to całkiem fajna opcja. No i zawsze, wiecie, jedna i druga strona będą miały jakiegoś towarzysza w przyszłości. Ile to ma? Osiem. No dobra, kładziemy to tutaj. To jest tak, wiecie, z myślą, żeby każdy, kto chce, niech się częstuje. Kanapka z bekonem, frytki do tego. Myślę, że to taka niezobowiązująca przekąska na, na Halloween. Słodyczy nie chcę więcej robić, bo oni później się zapychają tylko tymi słodyczami. A ten tort chyba, tak szczerze mówiąc, wystarczy.
Kamsa Narco?
Widzę, że Pepper spędza sobie tutaj czas ze swoim starszym bratem.
Balcono.
Ja już się tu przebrałam za malutką wiedźmę, bo no szkoda, te stroje dla toddlerów nie mamy za duży wybór.
Mia.
Jest tylko jodełka, tak świątecznie, świąteczny pomocnik, znowu świątecznie i potwór, czyli po prostu ta piżamka yy, potwora.
Nishi. Whispers. Arnamu. Kevin Ashwin Yakoya.
E, właśnie, ej, ale ty nie mógłbyś jej zrobić zdjęcie?
Basa. Zator.
Ona tak uroczo wygląda.
Darvis. Walla Lochinga.
Zrób zdjęcie. E, Pepper, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, tej naszej małej wiedźmie. <laughs> Pasuje to do niej, bo to taki mały chuligan i się tutaj uroczo uśmiecha.
Stombre.
Jest i ona. No, wygląda super. <laughs> No to robimy fotkę. Wykorzystam wszystkie pięć. E, przy okazji nam podskoczy umiejętność fotografowania. E, jeśli chodzi o Basila, to przebrałam go za małego wilkołaka. No widzę, że tak, mamy tutaj po prostu family moments, e, czyli ktoś tu spędza czas ze swoją młodszą siostrą.
Shani, Nico Horza, Fury
A czy my, y, starszą, przepraszam, starszą. A czy my możemy też zrobić Basilowi focie, fociunie?
Sush, Vela, Luxie, Usto.
Byłoby fajnie. Nie, nie możesz na siedząco. No musiałabyś wstać. To by było za trudne. A w ogóle za kogo ty możesz się, skarbie, przebrać? Powiedz mi. Już zaraz sobie tutaj sprawdzimy. Ćwicz śpiewanie to może niekoniecznie. Załóż kostium, kiełbaska albo wielki mistrz Joda. No to też trochę słabo.
Oh,
Dobra, guys, przebrałam też i Florę, bo stwierdziłam, że no ten mały wybór kostiumów to jednak no troszeczkę słabo, więc ubrałam ją w stylu takiej, wiecie, azjatyckiej, powiedzmy, księżniczki. Oczywiście motywy florystyczne, jak na Florę.
Przystało, pasuje mi to do niej bardzo. I mama już jej tu zro- robi pamiątkowe zdjęcie, proszę. Chwila na pozowanie. Myślę, że to będzie przeurocze. No, do albumu rodzinnego w sam raz, zwłaszcza że w związku z tym kryzysem wieku średniego Aurelia bardzo interesuje się teraz fotografowaniem. Nie wiem, gdzie ja to mam, gdzie ja to mam w ogóle pokazane. Chyba tutaj mam ten kryzys. Leśna polana, opuść dzień pracy, bara, bara w ryzykownych miejscach. Wybierz się w wyjątkowe miejsca trzy razy, ale nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja mam tu pokazane, że ona właśnie bardzo, bardzo się interesuje, yy, zainteresowała się fotografowaniem i chyba też narciarstwo jej wyskoczyło, które z oczywistych przyczyn na razie zignoruję, ale jako że w przyszłym odcinku będziemy mieli taki romantyczny wypad, to fotografowanie, myślę, się przyda. Gdzie ty to masz, dziewczyno? W simologii? O matko, trzymanie emocji w ryzach. No dobrze. Oj, oj, co tu się dzieje w ogóle? <gasps> Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Nie znajdę teraz tego. Dobra, guru technologii. Dawno tu nie, yy, nie zaglądałam. No nic, powiem wam tyle. Mniejsza z tym. Yy, zaraz będziemy na pewno zdmuchiwali świeczki Bazilem. No i oficjalnie będziemy mieli dwa starszaki w domu. Bazil, gdzie ty jesteś i dlaczego tu brudzisz? I dlaczego nie masz na sobie swojego stroju wilkołaka? Oficjalnie go masz, widzę, a nieoficjalnie go nie masz. Dobra, ubierz go sobie. Mam nadzieję, że przyjdą tutaj jeszcze jacyś przebieran- przebierańcy i się poczęstują cukierkami. Słońce, a ty, ty lubisz się przebierać? Oj, Oliver, no dobra. Czy ja mogę coś ci tutaj dać?
Astalor.
Mm, słuchajcie, gdzie?
Osta.
Załóż kostium.
Yadna.
Co ja tu chcę? Co ja tu chcę? Dostawca pizzy, kosmiczny strażnik, łotr, pokojówka.
Penva. Moib. Rezazol.
Luke Skywalker po prostu może? Okej, niech będzie.
Vina Garza.
O, a mała co tutaj odwala? Że ciocia ją tu strofuje? Nie mam pojęcia, ale widzę, że ciocia to uwielbia wszystkie dzieci, tylko nie swoje. Chociaż nie, no dobra, nie jest tak źle, bo... O, ktoś tu nakrył do stołu. Nie jest tak źle, bo dzieciaki już są starsze, więc myślę, że i Julia troszeczkę się już pogodziła z tym faktem.
Nerf. Galpa Launch. Gusha. Tribnathenib.
No i chyba dosyć dobrze się dogaduje ze swoimi dziećmi.
Chima Ripple.
No z Florą mamy Maxa.
Gorg.
Z Bazilem. Bazil, słońce, gdzie ty? O, a propos, tak szybko dorasta, no.
Basil, no czekaj, bo ja chciałam mamą kliknąć na ciebie. No z nim praktycznie też mamy już całe pełne. Yy, właśnie, no to skoro my tak lubimy fotografowanie, to jeszcze zróbmy focie Basilowi w swoim uroczym stroju. Tak, będziemy teraz fotografować wszystko i wszędzie. Po szybkości już tutaj wrzuciłam zdjęcia naszych, chciałam powiedzieć cosplayerów, <laughs> halloweenowców. Yy, mamy. No zawsze wiecie, fajniej wyglądają takie mieszkania ze zdjęciami. Wyglądają na bardziej takie domowe, yy, więc myślę, że warto tutaj robić jak najwięcej zdjęć w Simsach. E, młody, ty co tutaj robisz? Weź sobie może po prostu obejmij, obejmij, obejmij. Te mają tutaj odczucia. Ty odczucia ze swoim synem byś miała lepiej. No ale dobra, widzę, że tak. No garnie się do tych dzieci, no ale niekoniecznie swoich. E, zar... O, dziewczynki też tak świetnie się dogadują, matko, co za słodziaki totalne.
Bobsini, Nabora, Shuzzle, Senege, Belindi, Quasha Zabris.
E, piąty poziom komunikacji, no i super. E, słuchajcie, myślę, że tak. Zagonimy sobie tutaj całą rodziną. Rozmawiaj tu. E, chodź no tutaj, podejdź. Niech tu wszyscy podejdą. Idź tutaj razem. Mama też. Zaganiam tu wszystkich, zaganiam. Chodźcie. Młody jeszcze musiał mi narobić w pieluchę, no. Będzie mi taki mały śmierdziel teraz. Aj, boż. No tak. No i co? Co ja zrobię? Zaganiam tu wszystkich, a młodego teraz trzeba jeszcze przewinąć. No to dobra, moi drodzy, wielki moment. <laughs> Jejku, jeszcze te cytryny w tle. Zdmuchujemy tort. Ja już tu robię screeniki. Świetnie.
Lurbus.
I dorastamy oficjalnie, proszę Państwa. Oficjalnie Basil niestety skończy się laba i będzie musiał iść do szkoły. No bardzo mi przykro z tego powodu. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Uwaga! Jest i on. Eee, co ja mu dam? Co ja mu dam? Może... Hmm, nie mam zielonego pojęcia. Może mu przelosuję po prostu? Albo na razie mu dam uwielbia naturę. Albo mu dam, że lubi zwierzęta. Nie, bo nie będziemy, nie mamy tutaj miejsca na zwierzęta w tym domu. Może też mu po prostu dam, że uwielbia naturę, skoro to nasz potencjalny spadkobierca. I dam mu fachurę. O, kreatywny geniusz. To będziesz mógł, chłopie, zrobić. Super. Co ci tu młody przelosowało w tych ciuchach?
No włosy to ci dało zarąbiste. Ale słuchajcie, zaraz sobie wskoczymy do kasa i zobaczymy, jak wygląda młody. I tak powiem Wam, że dosłownie, dosłownie na ostatnią chwilę, ale Basil będzie miał urodziny zaraz przed y, Oliverem. Więc no, będzie jeszcze ostatnia chwila, żeby zerknąć, y, jak wygląda i będę mogła się zdecydować na któregoś z nich. No ale nawet, nawet nie będę Was okłamywała, w tym momencie osiemdziesiąt pięć procent mnie jest zdecydowanie za Oliverem. No nie oszukujmy się, już się z nim zdążyłam oswoić. No takie są niestety plusy i minusy tych dzieci, które rodzą się wcześniej. Jedyny taki fenomen, jaki miałam, to był chyba Mats, który urodził się w drugim pokoleniu i był właśnie przedstawicielem różowego pokolenia, pokolenia Morganit. No ale dobra, zobaczymy, jak to będzie w tym przypadku. Okej, więc tak się prezentuje nasz Basil. Już Wam go pokazuję z bliska i powiem Wam szczerze, że jestem po pierwsze mega zdziwiona, bo jako toddler miał po prostu olbrzymie oczy i myślałam, że te oczy będą aż takie, wiecie, karykaturalnie duże, ale te oczy ma małe teraz w tym momencie, stosunkowo małe, nawet mniejsze niż Oliver miał jako dziecko, tak mi się wydaje, co jest w ogóle dziwne. Nie, nie rozumiem tego, nie rozumiem, co tu zaszło. Ale tak, dałam mu takie krótkie, kręcone orzechowe włosy, no i ubrałam go oczywiście w kolorze zielonym. No i tak dosyć na luzie, wzorując się oczywiście na Oliverze, bo nie, nie pokazywałam Wam chyba tego, ale Basil, Basilowi dosyć często wyskakują interakcje z, z Oliverem właśnie i bardzo chciałby się z nim bliżej zaprzyjaźnić. Widać, że po prostu, wiecie, chciałby być taki jak swój starszy kuzyn, więc tutaj ten przejmuje tak jakby to po swoim kuzynie. I myślę, że to na ten moment będzie fajne jako taka faza dziecięca. Co będzie później, to się okaże oczywiście. Ma bardzo wąski nos, co mi się rzuciło w oczy. I tak się zastanawiam, bo czy Aurelia ma taki wąski nos? Po kim on... No ona dosyć wąski ma tutaj. Ale tą, yy, tą końcówkę ma taką większą. Yy, I Julia, Julia chyba ma taki lekki... No, no dobra, nie ma jakiegoś mega szerokiego tego nosa. No ale u dzieci zazwyczaj te, te proporcje twarzy są dużo mniejsze. Nie wiem dlaczego zazwyczaj te oczy się tak zmniejszają i te usta, gdzie, gdzie to zazwyczaj idzie w drugą stronę u dzieci. No ale dobra, okej, to już nie przedłużając, pokazuję Wam Basila w oficjalnym ubranku. Mamy taki zestaw.
w kolorach natury, sportowe, prosty t-shirt i dresiksy. Do snu taka piżama z, motyw-, z motywami zwierzęcymi. Na imprezę prosta bluza i trampki. Ogólnie bardzo pasuje do niego ten zielony. Zielony brąz, fajnie to tak wygląda. Tak właśnie z naturą się kojarzy, także do twarzy mu w tych kolorach. Do pływania zwykłe spodenki, nic specjalnego. Tutaj mamy takie sandały ze spodenkami, krótkim rękawkiem na gorącą pogodę i na zimną pogodę taka wojskowa kurtka z krótszymi dżinsami i do tego kalosze. No ładny ten nasz Basil, ładny. Powiem Wam, no, no myślę o nim dosyć intensywnie, ale no jeszcze się okaże. Zobaczymy, jak mi chłopak siądzie. Póki co myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!